Witajcie! Dzisiaj zabiorę Was w podróż, gdzie odkryjemy sekret, który uczyni nas nie tylko lepszymi ludźmi, ale też bardziej podobnymi do tego, jakiego Bóg pragnie nas widzieć. W dzisiejszym kazaniu święty Jan Vianney pouczy nas o pokorze. Ale zanim pominiecie ten film, dajcie mi szansę udowodnić, że to nie tylko staromodna cnota, ale supermoc, która może zmienić wszystko. Oglądajcie do końca, a odkryjecie, jak ten jeden element może przekształcić wasze życie na lepsze. Włączcie pełną uwagę, bo dzisiaj wchodzimy na ścieżkę, która może odmienić wszystko.
Nie mógł nam Zbawiciel jaśniej i dokładniej pokazać, jak bardzo musimy być w naszych myślach, słowach i czynach pokorni, jeżeli chcemy dostąpić niebieskiej chwały. Był on kiedyś świadkiem tego, jak ludzie chwalili się swoimi postępkami, poniżając przy tym innych, i dlatego opowiedział im przypowieść o faryzeuszu i celniku, którzy przyszli do kościoła, żeby się modlić. Faryzeusz, stojąc, modlił się w ten sposób. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem tak zły jak inni ludzie, drapieżni, niesprawiedliwi, jak choćby i ten celnik. Poszczę 2 razy w tygodniu i ze wszystkiego, co mam, daję dziesięciny. A celnik stał z daleka, nawet oczu nie śmiał podnieść ku niebu, tylko bił się w piersi i mówił: Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. Modlitwa faryzeusza jest pełna pychy i dumy. On nie dziękuje Bogu za łaski, nie modli się, tylko się przechwala i natrząsa z bliźniego, który modli się obok. Dlatego Pan odpuszcza grzechy celnikowi, a faryzeusz przeciwnie, taki zasłużony i cnotliwy we własnych oczach, wraca do domu z nowymi grzechami i w niełasce Boga. Pokora celnika, mimo że był grzeszny, bardziej spodobała się Bogu niż wszystkie rzekome zasługi dumnego faryzeusza. Spełniły się na celniku słowa psalmisty. Wejrzał na modlitwę poniżonych i nie wzgardził ich prośbą. Kiedy Pan Jezus opowiedział tę przypowieść, dodał jeszcze słowa, które przytoczyliśmy na samym wstępie. Ktokolwiek się podwyższa, uniżon będzie, a kto się uniża, będzie podwyższon. To zdanie Chrystusa nie zna wyjątków. Jest ono potwierdzeniem innych miejsc Pisma Świętego, na przykład słów proroka Jeremiasza, który powiada: Hardość Twoja zwiodła Cię i pycha serca Twego. Gdy wywyższysz jako orzeł gniazdo Twoje, zonąd ściągnę Cię, mówi Pan. Żadna inna droga oprócz pokory nie prowadzi do chwały przyszłego życia, bo jak mówi mędrzec pański, sławę uprzedza pokora. Bez tej pięknej, bezcennej cnoty pokory, tak jak bez chrztu, nie wejdziecie do nieba.
Zastanowimy się dzisiaj nad tym, dlaczego mamy się starać o tę cnotę. Najpierw udowodnię, że jeśli nasze uczynki będą pozbawione pokory, to nie spodobają się Bogu i nie przysporzą nam zasług na życie wieczne. Po drugie, pokażę, jak wiele mamy okazji, żeby się w tej cnocie ćwiczyć. Na czym polega ta piękna cnota, która jest nam tak potrzebna jak po grzechu pierworodnym chrzest, a po ciężkim upadku sakrament pokuty. Święty Bernard z Clairvaux, który porzucił bogactwa, radości ziemskie, rodziców i przyjaciół, po czym udał się w lasy między dzikie zwierzęta, żeby w ten sposób pokutować za swoje grzechy. Ten święty Bernard, który pokorę posiadał w stopniu heroicznym, mówi, że cnota ta daje nam poznać samych siebie, uczy nas gardzić sobą i nie cieszyć się z pochwał, jakie nas spotykają. Jeżeli chcemy, żeby to, co robimy, zasługiwało na życie wieczne, koniecznie potrzebujemy pokory. Jezus Chrystus mówi, że bez pokory, podobnie jak bez chrztu, nie otrzymamy życia wiecznego. Święty Augustyn wyraża się w ten sposób. Jeżeli zapytacie mnie, jaka jest pierwsza cnota chrześcijanina, odpowiem wam, że pokora. Jeżeli zapytacie, jaka jest druga, powiem, że pokora. Jeżeli zapytacie, jaka jest trzecia, znowu odpowiem, że pokora. W ogóle ile razy postawicie mi takie pytanie, tyle razy otrzymacie tę samą odpowiedź. Jeżeli pycha jest matką wszystkich grzechów, pycha jest początkiem grzechu każdego, kto się jej trzymać będzie, pełen będzie przekleństwa. To pokora przeciwnie, rodzi wszystkie cnoty. Mając pokorę, będziecie się podobać Bogu i zbawicie swoją duszę. Bez niej wszystkie inne wasze cnoty będą niczym. Ewangelia Święta mówi, że niektóre matki przyprowadzały swoje dzieci do Jezusa, żeby je pobłogosławił. Apostołowie nie chcieli ich do Zbawiciela dopuścić. Panu Jezusowi nie podobało się to, dlatego powiedział: pozwólcie przychodzić dzieciom do mnie, albowiem ich jest Królestwo Niebieskie. Potem brał je na ręce i błogosławił. Dlaczego Pan nasz Jezus Chrystus tak uprzejmie obchodził się z dziećmi? Dlatego, że dzieci są pokorne, proste i nie ma w nich przewrotności. Jeżeli więc i my chcemy być podobnie potraktowani, bądźmy we wszystkich naszych sprawach pokorni i prostoduszni. To ta piękna cnota sprawiła, jak mówi święty Bernard, że Ojciec Przedwieczny z upodobaniem spojrzał na Najświętszą Marię Pannę.
A jeżeli, według tego samego świętego, to dziewictwo Maryi skierowało ku niej wzrok Boży, to samo wcielenie Syna Bożego spowodowała przede wszystkim jej pokora. Jeżeli święta dziewica jest królową dziewic, to jest ona również królową pokornych. Święta Teresa z Awila pytała kiedyś Boga, dlaczego dawniej Duch Święty z taką łatwością udzielał się niektórym postaciom Starego Testamentu, na przykład prorokom czy patriarchom, i objawiał im swoje tajemnice, a teraz nie postępuje w ten sposób. Pan odpowiedział jej, że tamci byli pokorni, natomiast dzisiejsi ludzie mają serca dwoiste, pełne pychy i próżności. Bóg nie kocha ich więc tak, jak kochał poczciwych patriarchów i proroków, którzy odznaczali się prostotą i pokorą serca. Święty Augustyn mówi, jeśli się głęboko uniżycie i uznacie, że jesteście nicością i na nic nie zasługujecie, to Bóg obficie wam udzieli swoich łask. Jeżeli zaś będziecie się wynosić i uważać, że jesteście kimś, usunie się On od was i pozostawi was w waszej nędzy. Boski Zbawiciel, chcąc nam pokazać, że pokora jest najpiękniejszą i najcenniejszą ze wszystkich cnót, od niej zaczyna swoje błogosławieństwa. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Święty Augustyn mówi, że tymi ubogimi duchem są ludzie pokorni. Dlatego także u proroka Izajasza czytamy: Na kogóż wejrzę, jedno na ubożuchnego i skruszonego duchem, a drżącego na słowa moje. Cnota ta sprawia, że stajemy się mili nie tylko Bogu, ale i ludziom. Człowieka pokornego wszyscy kochają i każdy chętnie przebywa w jego towarzystwie. Dlaczego dzieci są przeważnie tak bardzo lubiane, jeśli nie z powodu ich pokory i prostoty? Pokorny człowiek z łatwością ustąpi drugiemu, nikogo nie rozgniewa, ze wszystkiego będzie zadowolony i będzie się starał ukrywać swoją osobę przed wzrokiem świata. Widzimy to na przykładzie świętego Hilariona, którego, jak pisze święty Hieronim, szanowali cesarze, królowie i książęta. Wonność cnót tego męża i blask jego cudów szerzyły się daleko, ściągając do jego pustelni nieprzeliczone tłumy ludzi. A on, jak tylko mógł, ukrywał się, często zmieniał swoją celę, chciał żyć w zapomnieniu, przez nikogo nieznany. Płakał, widząc, że po różne łaski i zdrowie, czy to cielesne, czy duchowe, ludzie zwracają się właśnie do niego. Tęsknił za dawną samotnością i ze łzami mówił: Wróciłem do świata, już w tym życiu otrzymam nagrodę, bo ludzie uważają mnie za kogoś większego. I dodaje święty Hieronim, że nie może być nic bardziej godnego podziwu niż taka pokora w sytuacji tak powszechnego szacunku. Kiedy się dowiedziano, że święty Hilarion chce się ukryć w niedostępnej pustyni, żeby go tam nikt nie znalazł, zaczęto go bez przerwy pilnować, żeby nie mógł zrealizować swojego zamiaru. Wtedy święty powiedział do tłumów, które go pilnowały, że nie weźmie do ust odrobiny pokarmu, jeśli nie zostawią go w spokoju i nie dadzą mu wolności. I rzeczywiście przez 7 dni niczego nie jadł, aż wreszcie przestali go pilnować. Wtedy uciekł w jak najdalsze zakątki pustyni i z miłości ku Bogu oddawał się pobożnym ćwiczeniom. Zdawało mu się, że dopiero teraz zaczął służyć Bogu naprawdę. Jakże bardzo rzadka jest prawdziwa pokora i pogarda samego siebie. Nic dziwnego, że tak niewielu jest świętych, a ludzie tak jak nie znoszą pysznych, tak też kochają pokornych, bo ci zawsze chcą być na ostatnim miejscu, bo każdego uszanują, każdego docenią. I stąd się bierze, że wszyscy tak chętnie przestają z tymi, którzy posiadają tę piękną zaletę. Następnie jest pokora fundamentem wszelkich innych cnót. Kto chciałby służyć dobremu Bogu i zbawić swoją duszę, ten musi w całej rozciągłości praktykować tę cnotę. Bez niej pobożność będzie podobna do źdźbła słomy wsadzonego w ziemię, obali je byle podmuch wiatru. Bracia, zły duch nie boi się pobożności, jeśli nie ma ona fundamentu pokory, bo wie, że w takim razie będzie ją mógł połamać, kiedy mu się tylko spodoba. Tak się stało z tym pustelnikiem, który chodził po rozpalonych węglach, nie odnosząc przy tym najmniejszego oparzenia, a zaraz potem stał się niewolnikiem najbardziej wstrętnych występków z powodu braku pokory. Jeżeli zatem nie macie pokory, to musicie przyznać, że jesteście bardzo biedni, bo za pierwszą lepszą pokusą zapewne upadniecie. Czytamy w żywocie świętego Antoniego, że z objawienia Bożego widział on mnóstwo sieci porozstawianych przez złego ducha dla uwiedzenia ludzi do grzechu. Na ten widok święty drżał z przerażenia na całym ciele, jak liść osiki, i pytał Boga: ach Panie, kto uniknie tylu sideł? Usłyszał odpowiedź: pokorny, bo pokornym Bóg daje łaskę, żeby mogli się oprzeć pokusie. Natomiast dumni przeciwnie, są igraszką w ręku czarta i kiedy tylko przyjdzie pokusa, upadną. Pokornych zaś zły duch nie ośmiela się atakować.
A zatem w niebezpieczeństwie duszy osłaniajmy się płaszczem pokory. Wtedy czart nas nie zmoże. Tak postępował święty Makary, który gdy przychodziła na niego pokusa, rzucał się z pokorą na kolana i zły duch uciekał. Jak miła jest ta cnota Bogu, jak potężną jest ona bronią przeciwko napaściom piekła. Niestety jak rzadko się ją dzisiaj spotyka, bo przecież nie polega pokora na wygłaszaniu pięknych słów i skromnym wyrażaniu się na swój temat. Widać to na takim przykładzie. Do świętego Serapiona przyszedł pewien pustelnik, który nawet modlić się z tym świętym nie chciał. Z powodu swoich licznych błędów uważał się za niegodnego takiej łaski. Nie ośmiela się nawet, mówił, oddychać tym samym powietrzem i siedzieć na stołku obok świętego Serapiona. Nie pozwolił też umyć sobie nóg, co było w zwyczaju pustelników. Wydawałoby się, że ten pustelnik rzeczywiście był pokorny. Święty Serapion zwrócił mu jednak uwagę, że lepiej by zrobił pozostając w swojej pustelni i pracując, zamiast biegać bezpłodnie z eremu do eremu. Na te słowa mnich zerwał się z oburzeniem i odszedł, przez co wyraźnie pokazał, że jego pokora była udawana. Dlatego na odchodnym Serapion powiedział mu jeszcze: Ach, synu, dopiero co przyznawałeś się do wszystkich możliwych grzechów, nie chciałeś się ze mną modlić ani jeść, boś niegodny, a teraz zwykłe upomnienie wyprowadza cię z równowagi i pobudza do gniewu. Przyjacielu, twoim cnotom i dobrym uczynkom brak najpiękniejszej ozdoby, brak im pokory. Na tym przykładzie widać, jak rzadka jest pokora prawdziwa. Kiedy ludzie słyszą pochwały, pochlebstwa, kiedy się ich ceni, wówczas palą się do pobożnych uczynków, wszystko by oddali, ze wszystkiego by się ogołocili. Ale kiedy tylko usłyszą drobną choćby naganę, kiedy zobaczą obojętność względem swojej osoby, już ich to dręczy, czasami nawet pobudza do łez, napełnia goryczą, już się oburzają i zniechęcają, pomawiają bliźniego o niesprawiedliwość, posuwają się do obmowy. Nic dziwnego, że w dzisiejszych czasach widać u chrześcijan cnoty tylko pozorne, bo brak im pokory. Na czym polega pokora? Będę wam mówił o dwóch rodzajach tej cnoty, o pokorze wewnętrznej i zewnętrznej. Pokora zewnętrzna polega na tym, żeby nie chwalić się przed ludźmi dobrymi uczynkami i powodzeniem, nie opowiadać o swoich zaletach, a nawet o błędach, nie powtarzać, co inni mówią o nas dobrego. Ukrywać swoje dobre uczynki, jałmużny, modlitwy, pokuty, dobrodziejstwa wyświadczone bliźniemu oraz niewidzialne łaski, których nam Bóg udziela.
Nie cieszyć się z pochwał i samemu tylko Bogu przypisywać uczynek, z powodu którego ludzie nas chwalą. Dobrze jest skierować rozmowę na inny temat, żeby przerwać pochwały. Nie mówić o sobie ani źle, ani dobrze. Są ludzie, którzy często mówią o sobie źle po to, żeby ich chwalono. To fałszywa pokora. Nie mówcie o sobie nic i miejcie to głębokie przeświadczenie, że jesteście nędzni i że Bóg z litości tylko trzyma was na świecie. Nigdy nie kłócić się z równymi sobie, trzeba ustąpić, jeśli pozwala na to sumienie. Niech nam się nie wydaje, że słuszność jest zawsze po naszej stronie, bo czy nie mylimy się często? Tylko człowiek pełen pychy chce zawsze postawić na swoim. Nie smucić się ani nie żalić, kiedy nas ganią. Świadczyłoby to o braku pokory. Wzorem Dawida trzeba dziękować Bogu, kiedy ludzie odpłacają nam złem za dobro. Wzorem Chrystusa, który był napełniony urąganiami, i wzorem apostołów, którzy się cieszyli, że mogą cierpieć z miłości do Zbawiciela, trzeba chętnie znosić prześladowania i zniewagi, bo to będzie naszym szczęściem i nadzieją w godzinie śmierci. Nie uniewinniać się i nie usprawiedliwiać, jeśli dopuściliśmy się czynu godnego nagany. Zazwyczaj w takich razach ludzie uciekają się do kłamstw i wykrętów. Gdyby nas niesłusznie posądzano, starajmy się milczeć, jeżeli nie ucierpi na tym chwała Boża. Tak postępowała młoda dziewica, święta Marina. Mogła z łatwością oczyścić się z zarzutów, ale tego nie zrobiła. A na czym z kolei polega pokora wewnętrzna? Otóż na tym, żeby myśleć o sobie pokornie, nie chwalić się w sercu i mieć to głębokie przekonanie, że według nauki Chrystusa bez łaski nie możemy nic dobrego uczynić. Bez niej nie potrafimy nawet imienia Jezus godnie wymówić. Nie martwić się, gdy inni widzą nasze błędy, bo wtedy mamy sposobność upokorzenia się, być zadowolonym z darów, jakie otrzymujemy, i nie martwić się, że inni są bogatsi, zdolniejsi, cnotliwsi. Poddawać się woli i sądom innych, jeśli nie jest to przeciwne naszemu sumieniu. Człowiek naprawdę pokorny przypomina umarłego, który nie gniewa się, gdy go krzywdzą, ani nie cieszy się, gdy go chwalą. Na tym zatem polega chrześcijańska pokora, która czyni nas miłymi Bogu i ludziom. Zastanówcie się teraz, czy posiadacie tę cnotę. Jeżeli jej nie macie, to módlcie się o nią gorąco do Boga, aż ją otrzymacie, bo bez niej z całą pewnością Królestwa Niebieskiego dostąpić nie sposób.
Święty Bernard był tak przeświadczony o swojej nicości, że kiedy wchodził do jakiegoś miasta, padał na kolana i błagał Boga, żeby nie karał mieszkańców z powodu jego grzechów. Bo uważał, że gdziekolwiek się znajdzie, sprowadzi na to miejsce, z powodu swojej, jak sądził, niegodziwości, przekleństwo Boże. Jak tu nie podziwiać pokory tego wielkiego świętego? A przecież jego życie to jeden długi łańcuch cudów. Oby ta piękna cnota towarzyszyła zawsze naszym uczynkom. Wtedy będą one miały zasługę na życie wieczne. Czy jesteście pokorni przy modlitwie i czy macie poczucie, że jesteście niegodni, by stawać w obecności Boga? Gdybyście mieli pokorę, nie lekceważylibyście modlitwy i nie odmawialibyście jej ubierając się albo pracując. Gdybyście mieli tę piękną cnotę, z jakim uszanowaniem, skromnością i drżeniem słuchalibyście mszy świętej. Nie widać by was było, jak się śmiejecie, rozmawiacie, rzucacie oczami na wszystkie strony, jak śpicie w kościele, czy modlicie się, nie okazując przy tym śladu pobożności czy miłości Boga. Zamiast nudzić się na nabożeństwie, bylibyście wdzięczni Bogu za to, że jest tak dobry i miłosierny, że pozwala wam przebywać wśród wiernych, choć z powodu swoich grzechów zasłużyliście na wieczne odrzucenie. Gdybyście mieli tę cnotę, naśladowalibyście tę niewiastę kananejską, która, prosząc o uzdrowienie, na oczach wszystkich ludzi rzuciła się przed Panem Jezusem na kolana. Poszlibyście za przykładem Magdaleny, która wobec tylu zgromadzonych całowała stopy Chrystusa. Gdybyście mieli pokorę, postąpilibyście jak tamta niewiasta, która cierpiąc od 12 lat krwotok, z pokorą rzuciła się przed boskim mistrzem na ziemię, żeby tylko dotknąć rąbka jego szaty. Gdybyście mieli pokorę świętego Pawła, który był zachwycony aż do trzeciego nieba, a pomimo to uważał się za płód poroniony i za ostatniego z apostołów, wasze postępowanie byłoby całkiem inne. Mój Boże, jak piękna jest ta cnota, ale jak rzadka. Gdybyście mieli pokorę, nie ukrywalibyście na spowiedzi swoich grzechów, nie wyliczalibyście ich bezmyślnie, jakby opowiadając jakąś historię dla rozrywki, nie zwalalibyście też winy na innych. Gdybyście sobie należycie uświadomili wielkość swoich grzechów i nieprzebrane miłosierdzie Boże ogarnęłoby was święte drżenie. Święty Jan Klimak mówi, że na własne oczy widział bardzo pokornych i umartwionych zakonników, którzy głośno jęczeli, błagając miłosiernego Boga o przebaczenie. Ich jęki i modły mogły poruszyć serca twarde jak kamienie.
I opowiada dalej ten święty, jak słyszał w klasztorze rozdzierające jęki. Biada nam nieszczęśliwym, Twoja sprawiedliwość, Panie, może nas wtrącić do piekła. Ach Boże, przebacz nam, jeśli nasze dusze są jeszcze zdolne otrzymać przebaczenie. Wszyscy ci pustelnicy przed oczyma duszy mieli żywy obraz śmierci i dlatego mówili do siebie, co się z nami stanie, skoro tak obraziliśmy dobrego Boga? Czy możemy mieć jakąś nadzieję w dniu pomsty? Inni błagali, żeby ich ciała po śmierci zatopiono lub rzucono na pożarcie zwierzętom. I pytał potem przełożony tego klasztoru świętego Jana Klimaka. Ojcze, czy widziałeś naszych żołnierzy? A ten wyznał mu, że kiedy słuchał jęków tych korzących się pokutników, nie mógł mówić, nie mógł się modlić, tylko nie panując nad sobą płakał i szlochał. A czemu my, drodzy bracia, nie uniżamy się, chociaż dopuściliśmy się dużo gorszych grzechów? Powód tkwi niestety w tym, że zbyt mało znamy samych siebie. Jeżeli chrześcijanin zna dobrze samego siebie, to musi być pokorny. Bo są trzy rzeczy, które pokorę powinny nam wręcz narzucać. Są to wielkość Boga, poniżenie i upokorzenie się Jezusa Chrystusa i nasza własna nędza. Kto rozważa, jak wielki jest Bóg, On, który aktem swojej woli stworzył z niczego niebo i ziemię i jednym spojrzeniem może wniwecz obrócić cały wszechświat. Kto to rozważa, czy będzie się nadymał pychą w jego obecności? Bóg jest nieskończenie wielki, jego potęga nie zna granic. On posiada wszystkie doskonałości, jest odwieczny, nieskończenie sprawiedliwy, a jego opatrzność najmądrzej wszystkim kieruje. A my jesteśmy nicością. Czy nie powinniśmy dużo bardziej niż święty Marcin bać się, że ziemia otworzy się nam pod stopami i pochłonie nas żywcem, bo nie jesteśmy godni, żeby żyć na świecie? W żywocie świętego Pafnucego czytamy, że spotkał on kiedyś wielką grzesznicę, której zadał tylko jedno pytanie. Czy jest Bóg na niebie? Tak, odpowiedziała, i wiem też, że jest królestwo przygotowane dla tych, którzy żyją według Jego przykazań i że istnieje piekło dla złych. Jeśli wiesz o tym wszystkim, to dlaczego gubisz tyle dusz i sama narażasz się na ogień wieczny? Spytał Pafnucy. Wtedy grzesznica zdała sobie sprawę z tego, że mówi do niej człowiek posłany przez Boga. Padła mu ze łzami do stóp i powiedziała: Ojcze, nałóż mi każdą pokutę, a ja wypełnię ją jak najściślej.
Wówczas święty starzec zamknął ją w malutkiej celce i powiedział: Jesteś wielką zbrodniarką, niegodna jesteś wymówić imienia dobrego Boga, dlatego zwracając się ku wschodowi słońca, będziesz odmawiała tę jedną tylko modlitwę. O Ty, któryś mnie stworzył, zmiłuj się nade mną. I tak przez 3 lata, każdego dnia i każdej nocy, ze łzami i jękiem pokutnica, święta Thais, powtarzała tę jedną modlitewkę. Tak, pokora uczy nas też poznania samych siebie. Upokorzenie Jezusa Chrystusa jest drugim bodźcem, który każe nam się uniżać. Kiedy pomyślę, mówi święty Augustyn, że Bóg od swego wcielenia aż do śmierci krzyżowej żył w upokorzeniu i pogardzie, że był zapoznany na ziemi, to czy będę się lękał własnego upokorzenia? Bóg szuka poniżenia, a ja, robak ziemski, miałbym się wynosić? O Boże mój, zgładź tę dumę, która oddala mnie od Ciebie. A trzecim bodźcem, który każe nam się upokarzać, jest nasza nędza. Nicość jest naszym początkiem. Nieskończona liczba wieków upłynęła, zanim przyszliśmy na świat. Do nicości się chylimy, tylko ręka Wszechmocnego nas podtrzymuje. Bez czułej opieki Boga zniknęlibyśmy z powierzchni ziemi tak szybko, jak porwany szalonym wichrem słaby liść. I z czegóż może się człowiek wynosić? Ten człowiek, o którym mówi Hiob. Człowiek urodzony z niewiasty, żyjąc przez czas krótki, napełnion bywa wielą nędz. Który wychodzi jako kwiat i skruszony bywa, a ucieka jako dzień i nigdy nie trwa w tymże stanie. Święty Grzegorz, papież, powiada, że człowiek, który uważa, że jest czymś, jest niemądry. Gdyby dobrze znał siebie, czułby do siebie wstręt i pogardę. Wszystkie nasze zdolności i wszystkie talenty pochodzą od Boga, który rozdziela je wedle swojej woli i my nie mamy stąd żadnego powodu do chwały. Człowiek nie jest sprawcą swojego zbawienia, sam z siebie nie wnosi niczego oprócz grzechu i kłamstwa. Sam, o własnych siłach, może tylko co najwyżej samego siebie zgubić. Święty Augustyn powiada, że cała nasza wiedza sprowadza się do tego, że sami z siebie jesteśmy nicością, a wszystko, co posiadamy, pochodzi od Boga. Poza tym, wreszcie dlatego powinniśmy się uniżać, że wymaga tego nasze szczęście i chwała niebieska. Na siebie samych nie możemy tu liczyć. Możemy liczyć tylko na miłosierdzie Boże i na nieskończone zasługi Chrystusa. Jako dzieci Adama zasługujemy na piekło. Jak dobry, jak miłosierny jest Bóg, który nieskończone dobra, których sami nie możemy sobie wysłużyć, jednak nam obiecał. Jaki z tego wniosek?
Każdego dnia prośmy Pana Boga o pokorę, żebyśmy przy pomocy Jego łaski mogli sobie uświadomić, że sami z siebie jesteśmy niczym, że wszystkie dobra, tak cielesne jak i duchowe, pochodzą tylko od Niego. Ćwiczmy się w pokorze, zawsze kiedy mamy po temu okazję. Bądźmy przekonani, że żadna cnota nie podoba się Bogu tak bardzo jak pokora, że wraz z nią posiądziemy wszystkie inne cnoty. Jak wielkimi nie bylibyśmy grzesznikami, Bóg na pewno nam przebaczy, jeżeli będziemy pokorni. Tak, bracia, kochajmy tę piękną cnotę, bo ona jednoczy nas z Bogiem, ona czyni łatwym spokojne współżycie z bliźnimi. Ona pomaga nam dźwigać krzyże i napełnia tą błogą nadzieją, że kiedyś będziemy Boga oglądali w niebie. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Amen.
Dziękuję Wam, że byliście z nami podczas tej niezwykłej podróży do serca pokory według świętego Jana Vianneya. Pamiętajcie, pokora to klucz, który otwiera drzwi do głębszej relacji z Bogiem i z ludźmi wokół nas. Jeśli podobał Wam się ten film, proszę, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i kliknijcie dzwonek, aby nie przegapić kolejnych inspirujących treści. Do zobaczenia w kolejnym filmie.